Witam serdecznie. Ghennadi Veduta z południowego Paragwaju, z samego serca Ameryki Południowej. W tym krótkim filmiku chcę zadać Tobie kilka pytań. Czy używasz sieci socjalnych w sposób właściwy? Czy Facebook, Twitter, Instagram i inne sieci socjalne pomagają Tobie biznesowo? Czy masz potok, niekończący się potok klientów i partnerów biznesowych właśnie dzięki tym narzędziom? Bo to nie jest tylko i wyłącznie platforma do komunikacji miliardów ludzi na świecie. To również jest narzędzie do budowania biznesu. My to robimy, robimy skutecznie od jakiegoś już dłuższego czasu. I co zauważyliśmy? Zauważyliśmy, że od momentu, kiedy zaczęliśmy właściwie wykorzystywać Facebook, YouTube i połączenie wszystkich możliwości i narzędzi, które dają te platformy, nasz biznes zmienił się nie do poznania. Co dało nam możliwość podróżować, co dało nam możliwość zwiedzać różne kraje i co jest najważniejsze, co dało nam możliwość dzielić się tą informacją z innymi ludźmi. Chcemy podzielić się tą informacją z Tobą. Dlatego w niedzielę o godzinie dwudziestej czasu polskiego zapraszam Ciebie na specjalny webinar, który jest właśnie poświęcony temu, jak my to zrobiliśmy i robimy nadal, jak wykorzystujemy najnowocześniejsze narzędzia, które daje internet w budowaniu naszego biznesu. Bądź z nami, nie może tam Ciebie zabraknąć. Tu na dole znajdziesz link, gdzie możesz się zarejestrować i być z nami i dostać skondensowaną dawkę wiedzy, dwie godziny informacji, które przemieni Twój świat i Twoje spojrzenie na zawsze. Do zobaczenia na webinarze.